No siemano. Kuro Games wraz z 2.0 stwierdziło, że trzeba dać nowe mechaniki walki. Walka do tej pory już była całkiem rozwinięta, ale brakowało nam takich namacalnych różnic pomiędzy atrybutami, bo do tej pory ich wpływ widzieliśmy tylko atakując przeciwnika z odpornością na dany żywioł. Załóżmy, wiecie, gramy Jiyanem, bijemy małpę, bijemy mu po prostu mniej, bo ma resistę na aero, bo sam jest żywioł aero. Jednak na becie system ten był naprawdę porządnie rozwinięty i wraz z 2.0 WW dostaliśmy 5 nowych setów echo i razem z nimi właśnie powrót mechanik powodujących reakcję naszego atrybutu z przeciwnikami. Chcę opowiedzieć wam, jak każdy z tych setów działa i na jakie postacie będzie on dobry, bo faktycznie niektóre z tych setów mają ogromny potencjał, a niektóre są tylko i wyłącznie pod jedną, bądź może góra dwie postacie, no i poza tym są zupełnie bezużyteczne. Razem z nowymi setami, tak jak mówiłem, wchodzą też nowe reakcje, więc też omówimy sobie wszystkie te reakcje, które weszły nam z patchem 2.0. Większość nie jest jeszcze dostępna na postaciach, ale spokojnie, Kuro wie, co robi i powiem wam, dlaczego mniej więcej tak to wszystko w tym momencie wygląda. Jeśli jeszcze tego nie robisz, zapraszam cię do zafollowowania mnie na Twitchu. Jako jedna z nielicznych osób robię content z WW, więc byłoby mi naprawdę niezmiernie miło, gdybyś się w jakiś sposób wsparł. Linki oczywiście macie w opisie, a ja kontynuuję. Zacznijmy sobie od powiedzenia właśnie, jakie są nowe reakcje w Wuwie. Jest ich dokładnie 6, tyle ile mamy atrybutów. Są one dosyć podobne do siebie, ze względu na to, że każdy z nich nakłada staki na przeciwnika. Im więcej tych staków będziemy mieli na przeciwniku, tym inne reakcje, po prostu inne rzeczy się dzieją. Zacznijmy sobie od reakcji elementu Spectro, czyli jest to nas tak zwane Spectro frazzle. Ta reakcja działa w ten sposób, że możemy na przeciwnika nałożyć maksymalnie 10 staków, które zadają nam damage over time, zwiększając się wraz z nakładanymi stakami, czyli im więcej staków będziemy na przeciwniku mieli, tym więcej będziemy po prostu bili. Z czasem staki te zmniejszają swoją wartość, jeśli nie nakładamy tego Spectro frazzle i z czasem po prostu będziemy też tym Spectro frazzle mniej bili. Jednak na ten moment, z tego co wiemy, ta reakcja raczej, jeśli już postać będzie miała możliwość nakładania jej, nigdy nie będzie schodziła poniżej 10 staków. Na ten moment jedyną postacią, która ma możliwość nakładania tej mechaniki, jest to Spectro Rover. Ma on nakładanie tej mechaniki, dokładnie tych staków tej mechaniki na jego Forte Circuicie i na jego Ultimate, czyli na jego Liberation. Jak widzimy, po użyciu naszego Forte nakłada on dwa staki Spectro frazzle i dodaje to po prostu obrażenia overtime przeciwnikowi. Tak jak właśnie to widzimy, jeśli teraz nie atakuje, w tym momencie tak czy siak obrażenia mu są nakładane. No i tak jak widzimy, mam 5 staków i po użyciu Ultimate'a nakłada ich się tych staków maksymalna ilość. I teraz już Spectro frazzle będzie zadawało takie no całkiem sporo obrażenia po 5000 na tick. Nie jest to jakoś mało, wiecie, jak taki dodatkowe obrażenie do samego kitu, jest to całkiem spoko wartość. Do tego jeszcze, później o tym powiem, ta mechanika sprawia, że właśnie nowy set, czyli Eternal Radiance, daje mu 20% crit rate'a, jeśli będziemy bić obrażenia w moba, który ma nałożony stack Spectro frazzle. Do tego jeszcze jeśli tych stacków jest maksymalna ilość, Spectro Damage jest zwiększona o 15%. Jednak to za chwilę o tym więcej powiem. Kolejną mechaniką będzie to Fusion Burst, który działa bardzo podobnie, gdyż musimy nałożyć 10 stacków na przeciwnika. Jednak tutaj nie działa to w ten sposób, że nakładamy damage over time, tylko po nałożeniu 10 stacków mamy eksplozję obrażeń, która jednorazowo zadaje obrażenia na przeciwniku. Nie wiem, jak będzie ona działała, gdyż na ten moment żadna postać nie wykorzystuje tej mechaniki, nie ma żadnej możliwości nakładania Fusion Bursta na przeciwnika. Kolejny z nich jest Havoc Bane, który działa troszkę inaczej, ze względu na to, że tutaj mamy tylko dwa staki, A po nałożeniu nawet jednego staka, ta mechanika sama nakłada więcej staków, tak jakby się rozrasta i na dwóch stakach wybucha i przenosi się na pobliskich przeciwników. Takie wiecie, coś ale otrucie, wydaje mi się, że będzie to bardzo fajnie działało właśnie na grupy przeciwników, też w zależności od tego oczywiście, ile obrażeń będzie to zadawało, jednak na ten moment wydaje się to być naprawdę ciekawą mechaniką. Jednak tak samo jak w przypadku Fusion Bursta nie ma możliwości nakładania tej mechaniki na przeciwników. Właściwie może od razu to powiem, no na ten moment tylko Spectro Frazzle działa, reszta mechanik jest w grze dostępna, jednak czeka na implementację na nasze postacie. Dlatego następną mechaniką będzie to Electro Flare, który na 10 stakach sprawia, że przeciwnik ma zmniejszony atak o 10% i zmniejsza mu mobilność przy mniejszej ilości niż 10 staków. To taka bardziej defensywna mechanika. Wydaje mi się, że postacie właśnie typu Calcharo na przykład zyskałyby z taką mechaniką, ze względu na to, że właśnie takie postacie muszą dostawać obrażenia, bo nie mają innej możliwości wyprowadzenia combo, załóżmy. Jest to po prostu dużo cięższe w tych postaciach. Glacio Chafe jest to mechanika, która nakłada 10 staków i przy 10 stakach zamraża naszego przeciwnika, a przy mniejszej ilości zmniejsza szybkość poruszania się. Też ciekawa, dosyć defensywna mechanika, jednak wiecie, no można to bardzo fajnie wykorzystać. No i ostatnią mechaniką jest to Aero Erosion, ma ona 3 staki i ona zadaje obrażenia damage overtime i nie zmniejszają się te staki, tylko one po prostu znikają, nie tak jak w przypadku Spectro Frazzle. No i wiecie, zadaje to obrażenia dosyć podobne, tylko wydaje mi się, że tutaj będzie troszkę bardziej to ograniczone, gdyż Spectro Frazzle można nałożyć 10 staków bardzo szybko, Aero Erosion ma tylko 3 staki, więc tych staków pewnie będziemy nakładać trochę mniej. Także jeśli chodzi o same reakcje, to jest tyle. Teraz przejdźmy sobie do setów i jakie postaci będą te sety wykorzystywały, gdyż pewnie to was najbardziej interesuje, no i jesteście ciekawi, jak nowe sety działają. No to zacznijmy sobie, tak jak w poprzednim przypadku, od setu, który jest wykorzystywany teraz na nowej postaci. Jest to set Frosty Resolve, który na dupisie zwiększa nam obrażenia skilla. No i tutaj trzeba to zaznaczyć, gdyż każdy Glacio Main DPS, który nie będzie z tego korzystał, czyli nie będzie korzystał ze skill damage'a, tylko załóżmy będzie korzystał, nie wiem, z Liberation, z Basica, już na start jest skreślony i ten set nie będzie dla niego najlepszy, a najlepszym setem pod Glacio będzie ten poprzedni, który mieliśmy jeszcze w Huanglong. Nie chodzi tu tylko też o 2-piece, ze względu na to, że też 5-piece po puszczeniu Liberation sprawia, że mamy zwiększony damage skilla 18%, więc i to się jeszcze stakuje dwa razy, więc pamiętajcie o tym, że ten set działa tylko na postacie Glacio, które faktycznie używają obrażeń skilla. Nie chodzi mi nawet o talent skilla, tylko ogólnie obrażenia skilla, na przykład taka Carlotta, która na talencie Liberation ma obrażenia praktycznie wszystkie skilla, dlatego ten set działa na niej idealnie. No i druga część 5 piece'u działa w ten sposób, że puszczenie skilla daje 22,5% Glacio damage'a dla naszej postaci. Set ten w tym momencie jest idealny tylko i wyłącznie na Carlottę, ale sprawa jest taka, że na przykład na takiego Lingyanga też się przyda, gdyż Lingyang zadaje tam jakiś chunk swoich obrażeń ze skilla i wychodzi na to, że ten set w sumie jest lepszy na Lingyanga niż ten z Huanglong, minimalnie jakoś tam wiecie 1%, także jeśli załóżmy macie lepszy set pod Frosty Resolve niż ten z Huanglong, to możecie na niego też go założyć, ale na nikogo innego ten set się nie sprawdzi w tym momencie. Tylko i wyłącznie Carlotta, może Lingyang, jeśli ktokolwiek nim gra, A na inne postacie ten set nie jest viable, bo w sumie to nie ma więcej main DPS-ów pod Glacio. Sanhua jest wyjątkiem, ale na nią ten set nie działa, więc nawet nie próbujcie, bo tutaj akurat nie ma szans. Sanhua nie zadaje tyle obrażeń skilla, więc to się po prostu nie zwróci. Kolejnym setem jest Eternal Radiance, który właśnie benefituje z nowej mechaniki, czyli Spectro frazzle. Na 2-piece daje nam on pasywnie 10 Spectro Damage'a, a na 5-piece sprawia, tutaj jest troszkę bardziej skomplikowane, więc troszkę się rozpowiem, że nałożenie Spectro frazzle, czyli przynajmniej jednego stacka Spectro frazzle, zwiększa crit rate naszej postaci o 20% na 15 sekund. Jest to naprawdę ogromny bonus, 20 crit rate'a nie bierze się znikąd i wiecie, no tutaj już można naprawdę coś kminić, gdyż to jest ogromna wartość crit value. Nawet Shorekeeper w sumie tyle nie daje. No i do tego, bo to jeszcze nie koniec, zaatakowanie przeciwnika z 10 stackami Spectro frazzle, czyli ma to maksimum, ile można nałożyć, daje 15% Spectro Damage bonusa na 15 sekund, czyli kolejny bonus do obrażeń. Tylko że tu jest mały haczyk, ze względu na to, że ten set wydaje się być turbo OP, wydaje się być nawet w sumie mógłbym powiedzieć idealny na Jinhsi, bo zwiększa jej crit rate, a ona musi krytować, jednak no na takie postacie nie będzie on w ogóle działał. Jedyna postać na ten moment, na którą ten set działa, jest to Spectro Rover, ze względu na to, że Spectro Rover tylko i tylko i wyłącznie on może nakładać Spectro frazzle. No i tak jak mówiłem, w 2.1 będzie możliwość nałożyć to na Phoebe i będzie to prawdopodobnie dedykowany set, więc te dwie postacie będą korzystały z tego setu, ale żadna inna więcej. Niestety musicie brać to pod uwagę, że jeśli postać nie nakłada z tego Spectro frazzle, to ten set jest na nią totalnie useless, bo daje nam tylko i wyłącznie 10% Spectro Damage'a. No ewentualnie, jeśli załóżmy gramy z jakąś postacią drugą Spectro, która może nakładać Spectro frazzle, no to możemy zbenefitować się z tego drugiego bonusa 15 do Spectro, ale 20 crit rate'ów nie uświadczymy na tej postaci. Ten set jest naprawdę bardzo mocny, jednak no na bardzo ograniczoną ilość postaci. Trzecim setem jest to Midnight Veil, czyli dający 10% Havoc Damage bonusa na 2-piece. Na 5-piece jest bardzo przyjemny bonusik, gdyż sprawia on, że Outro Skill ma dodatkową warstwę obrażeń, mającą przelicznik 480 obrażeń Havoc. Do tego następny rezonator będzie miał zwiększony Havoc Damage bonus o 15% na 15 sekund. Jest to idealny set pod sub DPS-u dla Kameli albo Havoc Rovera, gdyż można założyć go praktycznie na każdą postać z żywiołem Havoc, no o ile ona jest oczywiście sub DPS-em. Jest to też dedykowany set pod Roccie, która będzie dedykowanym sub DPS-em pod Kamelię, więc jeśli ktoś z was po nią leci, musi ten set zdobyć. Pod Quicksub wydaje mi się, że też powinno to działać całkiem dobrze, bo wiecie, wtedy oba te main DPS-y muszą mieć atrybut Havoc oczywiście, ale wydaje mi się, że gdyby obie postacie miały te sety i załóżmy mielibyśmy dwa main DPS-y pod Havoc i dwa main DPS-y miałyby ten set, wydaje mi się, że działałoby to naprawdę dobrze i jakbym powiedział aż, że wręcz zbyt dobrze, jednak nie jestem w stanie tego przetestować. Zobaczymy, jak wyjdzie to w praniu kiedyś. Może faktycznie set będzie nową metą, kto wie. Jednak na ten moment, tak jak mówię, wszystkie sub DPS-y pod Havoc i do tego main DPS też musi być Havoc, więc mamy troszkę ograniczoną ilość atrybutów w teamach, ale działać to będzie bardzo dobrze. Czwartym setem jest Empyrean Anthem, który daje nam na 2-piece 10 Aera. Jest to set bardzo ciekawy, ze względu na to, że zamienia on na niektórych postaciach konieczność posiadania Moonlita na właśnie ten set, gdyż na 5 piece zwiększono obrażenia skoordynowane o 80%. A co to są te obrażenia skoordynowane? A są to właśnie obrażenia, które nasze postaci zadają off-field, czyli na przykład taka Zhezhi na RC zadaje obrażenia off-field naszymi ptakami i to są obrażenia skoordynowane. Tak samo Yinlin, jeśli użyje swojego forte i załóżmy zmienimy postać, inna postać będzie zadawała obrażenia, to wtedy Yinlin też zadaje obrażenia skoordynowane. I tak samo Mortefi na swojej RC zadaje obrażenia skoordynowane, jak my wyprowadzimy basic attack. No i teraz daje on jeszcze dodatkowy bonus, ze względu na to, że nie jest to wszystko, gdyż jeśli skoordynowany atak krytnie, atak aktywnego rezonatora jest zwiększony o 20% na 4 sekundy. Daje to mniej więcej podobny bonus właśnie do Moonlita, ze względu na to, że jest to 20%, a Moonlit ma chyba 22,5%, jednak no tu jest taki haczyk, gdyż Moonlit jeszcze ma możliwość założenia Herona, który daje następnej postaci o 12% więcej ataku i obrażeń w ogóle, a ten secik niestety takiego ekosa nie ma. Jednak w idealnych warunkach jest on dużo lepszy od Moonlita dla postaci Zhezhi, Yinlin i Mortefi, tak jak już powiedziałem. Dla tylko tych trzech żadna inna postać niestety nie zbenefituje z tego setu, gdyż żadna inna postać nie ma obrażeń skoordynowanych. No tak, no jeszcze Yuan W jest, który zadaje obrażenia skoordynowane, ale nie oszukujmy się, on tych obrażeń nie zadaje prawie w ogóle, więc no nie zbenefituje ze 100% zwiększonych obrażeń. Co jeszcze jest istotne, gdyż ten najlepszy eko czterokosztowy na ten set, czyli Hekate, zwiększa obrażenia skoordynowane pasywnie o 40 dodatkowych procentów, więc te obrażenia skoordynowane są zwiększone o naprawdę sporą ilość, więc tak, ten set w idealnych warunkach będzie lepszy niż Moonlit. Oczywiście, jeśli macie tam beznadziejne sub bonusy na tych ekosach pod ten Empyrean Anthem, a macie perfekcyjne bonusy pod Moonlit, to oczywiście, że Moonlit będzie działał lepiej, gdyż po prostu będziecie mieli lepiej zwiększone obrażenia i będziecie bardziej flexible. Jednak w idealnych warunkach ten set jest lepszy, więc jeśli chcecie wymaksować swoim Yinlin pod sub DPS-a, ewentualnie Zhezhi pod sub DPS-a, no niestety muszę powiedzieć, że ten set musicie wyfarmić i nie ma tutaj wyjścia. W przyszłości pewien set będzie działał na więcej postaci, jednak ten moment, tak jak mówię, tylko te trzy postacie. No i naszym ostatnim setem jest Tidebreaking Courage, który na tupisie daje nam też 10 Energy Gena. Ten set jest bardzo, ale to bardzo dziwny i będzie on skierowany tylko i wyłącznie pod jedną postać na ten moment, gdyż na 5 pisie zwiększa atak pasywnie o 15% i gdy mamy 250 Energy Gena, obrażenia atrybuty są zwiększone o 30%. Wydaje się to, no to kurczę, super, nie? Mamy dużo era i do tego jeszcze obrażenia z atrybutu zwiększone. Tylko żeby osiągnąć 250 era, musimy mieć na kosztach 3 Energy Regen, co nam totalnie wyklucza zwiększenie obrażeń z tej rzeczy. Set jest totalnie dedykowany pod jedną postać, czyli Branta. Branta pasywkę już poznaliście w poprzednim filmie, więc wiecie, jak on dokładnie działa. Set nie ma sensu nikogo innego, bo nikt aż tak nie polega na Energy Regenie, a bonus do ataku z setu Rejuvenating Glow daje Shorekeeper dużo więcej niż 5 piece Tide Breaking. Tak, Shorekeeper jest jedyną postacią, która opiera się na erze, no ale to, wiecie, to nie działa ze sobą, co nie? Tide Breaking daje atak, dodaje obrażenia atrybutu, no ona obrażeń za bardzo nie potrzebuje, ona bardziej potrzebuje nam zwiększać atak i po prostu nas buffować. Może kiedyś ten set znajdzie więcej zastosowań, może on będzie kiedyś takim, wiecie, swoistym emblemem z Genshina, nie wiadomo, ale na ten moment jest on po prostu nieużywalny na nikogo innego oprócz Branta. No dobra, wiecie teraz, co robi każdy z pojedynczych setów, ale teraz tak, jak je farmić i jakie koszty na nie dawać. Oczywiście jeśli chodzi o koszty 1 i koszty 3, mamy tutaj podane w naszym databanku mobki, które te koszty 1 i koszty 3 mają i oczywiście tak jak zawsze, Jeśli jest Elite Class, to jest to cost 3 i jeśli jest to Common Class, jest to cost 1. Także o tym trzeba pamiętać i tylko tyle, jeśli chodzi o te podstawowe koszty. Jeśli chodzi o koszty 4, no to dla Frosty Resolve najlepszym ekosem będzie oczywiście Sentry Construct, którego każdy może odblokować, chyba nawet nie robiąc fabuły. Pod set Eternal Radiance najlepszym kostem 4 jest Nightmare Morning Aixa, którego można zrobić poprzez zrobienie questa głównego i trzeciego aktu, czyli musimy zrobić najpierw pełny quest główny i później zrobić World Quest, który nazywa się Dream Patrol 1. Po zrobieniu tego World Questa będziemy mieli właśnie odblokowane większość hologramów, a jeśli jakiś nie będzie blokowany, zaraz wam o tym powiem. Pod secik Midnight Veil będzie to nowy Imperence Heron, czyli tak samo będzie to najlepszy ekos pod ten secik i będzie on blokowany tak samo questem Dream Patrol. Jeszcze dodam, że jest jeszcze jeden ekos pod nowy set dla Havoc, jednak Lorelei daje nam bonus do Basica i do Havoc. Działa to w ten sposób, wydaje mi się, że mogłoby to tak działać, że mielibyśmy właśnie, tak jak mówiłem, dwie postaci pod Havoc, czyli byłaby to Kamelia i Roccia w tym przypadku. I dla Kamelii byłby to właśnie Lorelei, która dawałaby jej bonus do Basica i do Havoca na stałe, a ten drugi Heron byłby właśnie dla Rocci, który dawałby jej obrażenia do skilla. I one by się tak fajnie zębiały z tym setem, jednak pewny nie jestem, trzeba będzie to policzyć. No tak czy jak na ten moment stary set pod Havoc daje Kameli dużo więcej Havoca niż ten set, także nie wiadomo, czy ten 480% obrażeń z outro byłoby lepsze niż stary set pod Havoc. Nie wiem, to będzie trzeba policzyć, jak już Roccia wyjdzie. Na ten moment nie jestem tego pewny. Pod set Empyrean Anthem najlepszym kostem 4 będzie to Hecate, jeśli będziemy grali oczywiście pod nasz skoordynowany atak, gdyż daje on nam pasywnie 40% właśnie do tych obrażeń. Jeśli jednak będziemy chcieli troszkę więcej obrażeń elektro, możemy wziąć sobie Tempest Memphisa, którego będziemy odblokowywać questem, który nazywa się Where Winds Return to Celestial Realms. Coś takiego i daje nam on więcej obrażeń do skilla i więcej obrażeń do elektro, więc w teorii powinien być to najlepszy ekos na Yinlin, bo daje on to pasywnie nam to i nie trzeba nic używać na nim. Do tego jeszcze oczywiście bardzo łatwo jest go squickswapować, gdyż jest to nowy Nightmare. No i ostatnim setem jest to Tidebreaking Courage, które daje nam możliwość właśnie pod Branta, możliwości. Najlepszym ekosem kosztu 4 na ten set jest to oczywiście Smoczek, którego też odblokowujemy tym samym questem co Tempest Memphisa. Jeszcze taka ciekawostka, ostatnim ekosem, którym nie powiedziałem, jest to Nightmare Crownlessa, który jest w tym momencie najlepszym ekosem na Kamelię, gdyż zwiększa jej nie dość, że Havoc Damage Bonus, to jeszcze Basic Attack. Do tego jeszcze nie trzeba go nawet używać, tylko on to pasywnie zwiększa, jeśli mamy to na tym pierwszym slocie. No i żeby go odblokować, musimy się znaleźć na tej części mapy, czy na tym Penitence Endzie i zrobić cały łańcuch questowy tego. W sensie to nawet nie wiem, czy są questy, czy są po prostu takie znajdźki, puzzle. Musimy zrobić 4 na 4 i wtedy mam możliwość blokowania właśnie tego Nightmare Crownlessa. Bardziej tak ciekawostka, nie jest to związane z tymi setami, bo jest to związane ze starym setem, jednak jeśli ktoś będzie chciał z was go odblokować, to już wiecie to, jak to zrobić. Jeśli chodzi o sety, to już jest tyle. Mam nadzieję, że troszkę się chociaż dowiedzieliście, na jakie nowe postacie te sety będą działały, na jakie postacie te sety w ogóle działają I czy chcecie dalej te sety farmić, czy na przykład nie chcecie sobie zostawić starych setów, bo są dalej całkiem spoko. Mam nadzieję, że już trochę pomogłem wam przybliżyć, jak to wszystko działa w tej grze, gdyż zmienia się naprawdę sporo z naszą cudowną giereczką i miejmy nadzieję, że będzie to szło w dobrym kierunku, gdyż na ten moment te zmiany, które są, są naprawdę bardzo zadowalające. Jestem bardzo zadowolony z tego, co się dzieje, gdyż naprawdę no można coś się bawić, można zmieniać, wiecie, podejście, można zmieniać taktyki. Jest to naprawdę fajne i nadające taką nadzieję, że faktycznie gra się rozwija. Z mojej strony to tyle, wbijajcie na mojego Discorda i na mojego Twitcha, do których linki oczywiście znajdziecie w opisie. Ja się z wami żegnam, no i co? No i siemano!